Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Śląsk po zmianach prezentuje się lepiej. Efekt widać szczególnie w Pucharze Europy FIBA, gdzie wrocławianie wywalczyli awans do kolejnej rundy. W lidze na razie jest słabiej. Szansa na przełamanie w poniedziałek. Znamy Stal, mówi kapitan wrocławian.
Byliśmy na turnieju w Ostrowie, oczywiście nie, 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 nie zagraliśmy z nimi, ale mieliśmy okazję ich obserwować. Na pewno jest to groźna drużyna u siebie, ale <clears throat> wierzę w to i wiemy o tym, że jesteśmy w stanie tam wygrać, jeśli przyjedziemy skoncentrowani i zmotywowani.
O zaangażowaniu przed meczem ze Stalą dużo też mówi młody w ekipie Śląska Mateusz Stawiak.
Będziemy musieli walczyć, tak? Nie będziemy musieli lekceważyć zawodnika, tylko pokazać dalej, że chcemy wygrywać, chcemy pokazać, że Śląsk z takim składem też potrafi grać bardzo dobrze.
Czas adaptacji do filozofii trenera Emila Rajkovicia już minął. Teraz nieważne jak, najważniejsze by wygrywać, kończy Hanas.
Troszeczkę zmian zostało wprowadzonych. Hmm, jakby to jest dla nas w tym momencie jaśniejsze. No i na, na chwilę obecną gramy na pewno lepiej, ale rzeczywiście zwycięstw bardzo potrzebujemy w lidze.
O kulisach pracy z Rajkoviciem opowiada też Mateusz Stawiak.
Trener Rajković nas bardzo motywuje, tak? Łączy nas w jedną drużynę, mobilizuje nas przed każdym meczem i to nas podnosi, daje nam większą energię do gry i chęci.
Liderem Stali jest Curtis Milacz, amerykański rozgrywający, rzuca średnio ponad dwadzieścia punktów na spotkanie, jest drugim strzelcem całej ligi.
Rozgrywający bardzo dobrą robotę tam robi, no i reszta graczy zawsze się dorzuca, więc trzeba być czujnym i uważnym na, na wszystkich.
Mecz wyjazdowy Śląska Wrocław ze Stalą Ostrów w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści pięć.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.